Komentator sportowy Michał Łopaciński, kierowca rajdowy Martin Kaczmarski, koszykarz Maciej Zieliński i Tomasz Urbaniak, przedstawiciel GoPro w Polsce, to prelegenci, którzy opowiedzieli studentom o łączeniu pasji do sportu z zarabianiem pieniędzy. Projekt jest pomysłem samych studentów Uniwersytetu Ekonomicznego, którzy licznie zjawili się na wykładach. Co skłoniło wykładowców do udziału w tym wydarzeniu?
Sama idea tego pomysłu, tak jakby generalnie gdzieś hasło, znaczy czuję się trochę taki doklejony, bo tak naprawdę to jest jakby sport też biznes, tak, i jakby na ten temat toczy się całe przedsięwzięcie, natomiast no skłoniła mnie przede wszystkim inicjatywa, to jest chyba najważniejsze, żeby młodzi ludzie mają szansę dzisiaj poznać jakby gdzieś namacalnie różne aspekty z tym związane, tak, z funkcjonowaniem sportu jako takiego, różnych właśnie rozwiązań także i biznesowych, ale także i dziennikarskich, jak to wygląda od środka, bo to nie zawsze tak wygląda różowo i kolorowo, jak to jest na tym małym szklanym ekranie. No czasami to wymaga właśnie wielu wyrzeczeń, z których tak naprawdę wiele osób nie zdaje sobie sprawy.
Młodzi ludzie zatem chcą słuchać i uczyć się od autorytetów praktycznych aspektów rozwijania swojej kariery. Cała akcja tym bardziej jest godna pochwały, gdyż studenci sami zdefiniowali, co ich interesuje i podjęli efektywne działania w celu rozwoju własnych pasji.
Padło zapytanie, czy chcielibyśmy przyjechać, zrobić wykład na temat dowolny, ale bardziej ukierunkowany na naszą działalność w sporcie, więc tak, oczywiście padło pytanie, padła odpowiedź, że tak, bardzo chętnie. Często bierzemy udział w takich wydarzeniach. W zeszłym tygodniu, w zeszły weekend w zasadzie bardzo niedawno byliśmy na festiwalu snowboardowym GoPro tu we Wrocławiu, też robiliśmy wykłady, także bardzo chętnie bierzemy udział w takich wydarzeniach.
W wykładach w ubiegłym roku wzięło udział około 300 studentów. W tym roku organizatorzy spodziewali się aż 400 słuchaczy.
Faktem jest to, że po prostu z roku na rok coraz lepsze gwiazdy sportu do nas zapraszamy po prostu coraz lepsze gwiazdy sportu i coraz lepsi prelegenci do nas przychodzą.
Fajne, fantastyczne jest to, że mamy młodych ludzi, którzy być może kiedyś będą chcieli się tym zająć, a może już mają jakieś wizje, może już stawiają pierwsze kroki, więc trochę taka forma, fajna forma podzielenia się tym, przez co ja przeszedłem. Może też, no nie chcę jakichś misyjnych tu budować, nie wiadomo jakich stwierdzeń, ale może też trochę doradzić może pewne rzeczy, może pewnych rzeczy, jak unikać pewnych rozwiązań też trochę na własnych błędach, ale z drugiej strony też trochę może rzucić podwaliny, bo zawsze w tym zawodzie jest tak, że ktoś komuś pomaga, z racji tego, że zawsze pomaga starszym młodszemu, no to potem wiadomo, że nie ma szansy specjalnie się odwdzięczyć w drugą stronę, ale można tą pałeczkę tej sztafety gdzieś przekazać dalej i to chyba jest najfajniejsza idea i nie ukrywam, że jest to bliskie mi, bo też mi ktoś kiedyś coś pomógł, podpowiedział, podpowiada do dziś.
Nie pozostaje nic innego jak wspieranie młodego pokolenia w staraniach o życie zdominowane pasją. Właśnie dzięki takim ludziom świat wokół nas nabiera kolorów.